Czy to są dobre przepisy? Z punktu widzenia wolnościowca, którym jestem, absolutnie nie, ponieważ <laughs> zakazuje się obrotu produktem, który jest dopuszczony do sprzedaży i jest dostępny dla osób dorosłych, więc jest to niewątpliwie krok w kierunku ograniczenia wolności. Natomiast jeśli mieszkańcy sobie życzą, nie przeszkadza im to ograniczenie wolności, no to należałoby im tylko współczuć, no ale taka jest ich decyzja. No po to mamy samorząd, Rady Miasta, żeby one decydowały lokalnie o takich sprawach. Na pewno nie powinny być to rozwiązania globalne, tylko powinny się w tej sprawach właśnie wypowiadać jak najmniejsze społeczności, iść oddolnie. Natomiast ja osobiście jestem przeciwna takim ograniczeniom. Rząd nie powinien traktować swoich obywateli jak dzieci.
Mamy mało policjantów.
Nie jest rozwiązaniem zacieśnianie tej przestrzeni wolnościowej obywatela, dlatego że państwo w jakiejś dziedzinie jest niewydolne, ponieważ w ten sposób, argumentując potrzebą bezpieczeństwa, możemy tak naprawdę pójść w bardzo daleką skrajność. Bezpieczeństwem można usprawiedliwić każdą decyzję tak naprawdę. Możemy wprowadzić godzinę policyjną, zakaz w ogóle wychodzenia osób po godzinie 18, po zmroku, po godzinie 20.